Siemanko wszystkim, ja jestem Matia, to jest kanał Żyj tak jak chcesz. Dziś mija dokładnie 10 dni, od kiedy wrzuciłem swoje filmiki z koncertu Green Day'a. Jak było? Zajebiście! Ale od początku. Razem z Bartkiem, kumplem poznanym na fejsie, równie zajaranym jak ja Green Dayem, byliśmy pod Atlas Areną o 8 rano, żeby być pod samymi barierkami podczas koncertu. O dziwo na ten sam pomysł wpadło jakieś 8-9 osób. Czekaliśmy 10 godzin na przemian w upale i deszczu, ogólnie porno i duszno. O 17:30 zaczęło się coś dziać. Ludzie wstali, wtedy przyszedł jakiś chłopak z megafonem i powiedział, że wejście, przy którym stoimy, nie jest dobre. Niektórzy pobiegli do drugiej kolejki oddalonej o jakieś kilkanaście metrów, po czym ten sam chłopak z megafonem przyszedł jeszcze raz i powiedział, że jednak te wejście jest właściwe. Bez zastanowienia wszyscy podziękowali mu gromkimi chuj ci w dupę. 18 godzina, zaczęli nas wpuszczać, szybko kamera w gacie i sprint chyba najszybszy w życiu. Musiało to naprawdę dziwnie wyglądać, bo biegłem z ręką w kroczu, tak żeby jednak nie wypadła mi przez spodnie. Jeden zakręt, no i byłem z całą swoją ekipą jakieś 2,5 metra na wprost od mikrofonu Billy'ego. Godzina minęła naprawdę w zaskakującym tempie. Weszli All Time Low, typowe kalifornijskie pop-punkowe brzmienie. Gdy schodzili ze sceny, powiedzieli, że na pewno jeszcze tu wrócą. Oczywiście zaprosili Green Day'a na scenę. I wtedy naprawdę dopiero dotarło do mnie to, że zobaczę ich na żywo. Zapadła cisza. Później standardowo Bohemian Rhapsody, Pijany Króliczek i motyw z filmu Dobry, Zły i Brzydki, na którym miałem ciarki jak chyba nigdy dotąd. W końcu chłopaki weszli na scenę. Uczucie dosłownie nie do opisania. Coś jakbym oglądał film na ogromnym ekranie, do tego spektakl w teatrze i uczucie, że największe marzenie zaraz się spełni. Z piosenki na piosenkę przechodzili naprawdę w ekspresowym tempie. Śpiewałem wszystko, co było możliwe i o dziwo nawet nie zdarłem gardła. Na koncercie płakałem dwa razy, dokładnie w tych momentach. Missing You, z którą naprawdę jestem zżyty, bo gram ją codziennie, oraz Wake Me Up When September Ends, która jest po prostu piękna.
Wake me up when September ends.
Następnie mniej więcej w połowie mój kumpel Filip wszedł na scenę, żeby zagrać razem z nimi piosenkę Longview. Później wszystkim znane Basket Case oraz She. Po Minority chłopaki zeszli na chwilę, po to, by za chwilę wejść na scenę po raz kolejny i zagrać American Idiot, Jesus of Suburbia oraz Brutal Love. Wszystko minęło naprawdę bardzo szybko. Miałem obite żebra, stłuczoną głowę, z warg leciała mi krew. Byłem odwodniony, co wskazywało tylko na to, że koncert był po prostu zajebisty. Ludzie rozeszli się i powoli wszystko się zakończyło. Podsumowując, teraz większość fanów ma tak zwaną depresję pokoncertową, lecz ja mam troszkę inaczej. Teraz te piosenki, których słuchałem na żywo, brzmią jeszcze lepiej. To jest po prostu świetne. Jedno, co mogę powiedzieć, to to, że to był najpiękniejszy dzień w moim życiu. Chciałbym podziękować Gixowi za to, że mnie przenocował oraz umożliwił mi spełnienie swojego marzenia. Oczywiście zapraszam na jego fanpage'a, link znajdziecie gdzieś tutaj albo w opisie. Chciałbym bardzo podziękować Adriannie, która zrobiła te bransoletki. Nie wiem, czy widać. Jeśli komuś się spodobają, piszcie śmiało, ja pokieruję was, co zrobić, żeby je dostać. Dziękuję także Bartkowi, Filipowi, Monice, Madzi, Marcinowi, Matiemu i Wowie za to, że naprawdę świetnie się z nimi czekało te 10 godzin przed Atlas Areną. Wszystkim z grupy Green Day Polska za zajebistą atmosferę przed, w trakcie, jak i po koncercie. I oczywiście moim znajomym i przyjaciołom, którzy musieli znosić moje codzienne odliczanie do koncertu w szkole. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące koncertu, piszcie śmiało, chętnie odpowiem. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem. Do zobaczenia za kilka dni. Życzę naprawdę udanych wakacji, no i trzymajcie się. Byłbym zapomniał, tak wygląda biała koszulka, na której byłem po koncercie. Oraz to, z czego jestem naprawdę dumny, kostka Billy'ego, którą złapałem. Trzymajcie się, cześć.